Dzień dobry, witam pięknie w okolicach Święta Reformacji i chcę się podzielić refleksją z tego miejsca, bo jestem w Wittenberdze przy kościele miejskim. To nie będzie biblijna refleksja, taka bardziej reformacyjna. Kościół, który za mną się mieści z tymi dwoma charakterystycznymi wieżami, to właśnie kościół miejski. Kościół, w którym jeszcze przed tysiąc pięćset siedemnastym rokiem Luter był kaznodzieją. Tutaj wygłaszał swoje kazania, no i później także już po tysiąc pięćset siedemnastym roku, oczywiście z przerwą na czas pobytu w, na zamku Wartburg, tutaj był właściwie bardzo częstym kaznodzieją, nie był proboszczem tego miejsca. Proboszczem w tym czasie był Jan Bugenhagen, wielki przyjaciel Lutra, natomiast sam Luter często tutaj był zapraszany i często wygłaszał kazania. Właśnie z tego miejsca rozprzestrzeniała się jego nauka, biblijna nauka w formie, w formie niedzielnych i świątecznych kazań, więc miejsce jest bardzo ciekawe i bardzo piękne też jednocześnie. W tym kościele znajdują się też obrazy Łukasza Cranacha na ołtarzu, przedstawiające Lutra i jemu współczesnych mieszkańców tego miasta z rajcami miejskimi, z właśnie samym Cranachem, który też był tutaj burmistrzem między innymi, więc sporo się tutaj w tym czasie działo. To właśnie takie miejsce, drugi z kościołów bardzo charakterystycznych dla Wittenbergi, z których reformacja właściwie wyszła. I dla tych, którzy może mniej się orientują, to nie jest ten kościół, do którego drzwi podobno zostały przybite lutrowe tezy. Miejsce jest ciekawe, miejsce jest piękne. Tutaj stąd reformacja się rozchodziła. Dzisiaj trzeba powiedzieć, że no niestety od, różne są badania, od dziewięciu do dwunastu procent obecnych mieszkańców tej części Saksonii ma w ogóle jakiś kontakt z chrześcijaństwem i można o nich powiedzieć, że są religijni, a około dziewięćdziesiąt procent kojarzy takie nazwisko Marcin Luter, ale już z teologią, z kościołem, z religijnością nic wspólnego nie mają. To bardzo ciekawe, że w miejscu, które stało się sercem reformacji, zmian dla Europy, zmian też dla świata, chyba trzeba to z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, dzisiaj po tych zmianach niewiele zostało, dlatego uważam, że szczególną taką naszą intencją jako chrześcijan, jako luteran powinna być modlitwa za to, żeby w intencji takiej, żeby jednak ta wiara w Jezusa Chrystusa, Zbawiciela, rozprzestrzeniała się po świecie, nie kurczyła. Ale to też od nas bardzo zależy i tej wiary serdecznie i gorąco Wam życzę. Pozdrawiam.